Jak polecieć na Dominikanę bez czarteru z Polski w okresie od kwietnia do listopada? Jeśli chcesz polecieć praktycznie bezpośrednio do Bayahibe, wybierz włoskie linie lotnicze i loty z Rzymu czy Mediolanu. Czy wiesz, że aż siedem krajów oprócz Polski ma bezpośrednie loty do Punta Cana, a ósme Włochy latają do La Romana? I oczywiście Niemcy to Condor. Przez Frankfurt dziesięć godzin. Dalej mamy popularną Wielką Brytanię, czyli Manchester, Birmingham i Londyn oczywiście. Loty osiem, dwadzieścia, osiem pięćdziesiąt zapewni nam T U I. W Belgii również T U I Fly, również dziesięciogodzinny lot ze stolicy, z Brukseli. Francję z lotniska Orly i tutaj lata Air Caraïbes i French Bee. Powinien potrwać jakieś dziewięć dwadzieścia. Ja mówię o lotach, które są do Punta Cana. Z powrotem do Europy leci się około godziny krócej. Z Hiszpanii latamy z Madrytu, Europa, World to Fly i Iberojet to są loty niespełna dziesięciogodzinne i Iberojet również lata z Barcelony. Szwajcaria to Zurich, czyli nie ze stolicy, ale z popularnego Zurichu lata Edelweiss i Swissair, dziesięciogodzinny lot do Punta Cana i z Portugalii Orbestem ośmiogodzinny lot. Także bardzo dobry pomysł, żeby zwiedzić sobie stolicę Portugalii i w, potem już mamy krótko, bo to osiem godzin i jesteśmy